Jeszcze do końca tego roku, dzięki pozyskanemu przez nas dofinansowaniu z Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii, przestrzeń wokół budynku Mały Rynek 9 przejdzie prawdziwą metamorfozę. Stworzymy tutaj miejsce do kameralnych spotkań kulturalnych i artystycznych. Zagospodarowanie ruin Zamku Biskupów Krakowskich to kolejna inwestycja, którą jeszcze w tym roku zrealizujemy dzięki pozyskanemu dofinansowaniu z Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii. Powstanie tutaj ścieżka spacerowa oraz pomosty widokowe, które pozwolą poznawać mieszkańcom, jak i turystom historię tego miejsca. A same ruiny staną się integralną, dostępną częścią Parku Miejskiego. Termomodernizacja Miejskiego Ośrodka Kultury w Sławkowie to inwestycja, która będzie realizowana już w przyszłym roku. Prawie 3 miliony złotych dofinansowania, które już w tej chwili pozyskaliśmy, czeka na wydatki inwestycyjne. Obiekt przejdzie pełną termomodernizację. Wymiana elewacji, stolarki okiennej, drzwiowej, wprowadzenie energooszczędnego, nowoczesnego oświetlenia LEDowego, wymiana dachu, a także zainstalowanie paneli fotowoltaicznych na dachu po to, żeby ten obiekt był zasilany w prąd produkowany dzięki słońcu. To wszystko już w przyszłym roku. Znajdujemy się w tej chwili nad Białą Przemszą, poniżej kompleksu boisk sportowych Szkoły Podstawowej. To w tym miejscu w ciągu dwóch najbliższych lat powstanie sławkowska część Zagłębiowskiego Parku Linearnego. Powstanie część przyrodnicza, parkowa i rekreacyjno-turystyczna. Wzdłuż ścieżki rowerowej i kanału Walcowni powstanie nowy system ścieżek spacerowych i pomostów widokowych. Powstaną również dwie kładki przez kanał Walcowni. Dzięki temu mieszkańcy oraz turyści będą mogli tutaj w atrakcyjny sposób spędzać wolny czas. Jesteśmy w tej chwili na poddaszu Działu Kultury Dawnej Miejskiego Ośrodka Kultury przy Sławkowskim Rynku. Poniżej nas znajduje się Muzeum Regionalne. Dzięki już pozyskanym środkom zewnętrznym do 2020 roku przestrzeń tą zaadaptujemy na potrzeby Centrum Edukacji Ekologicznej. Zapewne część z Państwa to miejsce doskonale kojarzy. To dawne przedszkole na Michałowie. W tej chwili obiekt zniszczony i opuszczony. Ale wkrótce już to się zmieni, ponieważ mamy dokumentację techniczną, mamy pozwolenie na budowę, a co najważniejsze, pozyskaliśmy już dotację unijną i budżetu państwa na to, żeby w to miejsce przywrócić życie.
Już za 2 lata będzie tutaj w tym miejscu prowadzić swoją działalność TKKF Michałek, świetlica dla dzieci i młodzieży. Będzie się w tym miejscu odbywało wiele zajęć wychowawczych, sportowych, edukacyjnych dla dzieci i młodzieży z naszego miasta. Znajdujemy się w tej chwili w segmencie B Zespołu Szkół im. Jana Pawła II w Sławkowie. Segment B to część budynku, która nigdy nie została dokończona. Tak jak jest w tej chwili w stanie surowym, jest od wielu lat. Parter, pierwsze piętro i drugie piętro. Do 2020 roku, dzięki pozyskanym dotacjom unijnym i z budżetu państwa, zamierzamy parter tego obiektu przygotować na potrzeby edukacji przedszkolnej dla najstarszych grup przedszkolnych. W ostatnim czasie podczas moich rozmów z mieszkańcami bardzo często pojawia się temat zorganizowania w Sławkowie klubu malucha. Tym miejscem może być budynek przy ulicy PCK 9. W tej chwili niewykorzystany, dawniej to była biblioteka, później sklep, aktualnie opuszczony. W tej chwili już przygotowujemy dokumentację techniczną na adaptację tego miejsca na potrzeby takiego klubu. W następnym kroku zamierzamy ubiegać się o dofinansowanie z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska w Katowicach na pracę termomodernizacji, a z programów ministerialnych będziemy ubiegać się o dofinansowanie na wyposażenie tego obiektu.